To właśnie tutaj. W samym epicentrum remontowego chaosu, wśród pyłu unoszącego się leniwie w snopach światła wpadającego przez okna, wśród gołych, niepomalowanych ścian pachnących jeszcze świeżym tynkiem i rozrzuconych chaotycznie narzędzi, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz zrobili coś niezwykłego. Coś radykalnie szczerego w świecie pełnym iluzji. Otworzyli drzwi. Wpuścili miliony widzów do swojego najbardziej prywatnego, jeszcze nieukończonego świata. Do serca swojego marzenia. Pokazali swoje prawdziwe, budowane od zera sanktuarium. Miejsce, w którym, jak sami mówią, z dziecięcą niemal nadzieją, chcą schować się przed światem. Ale zanim tam zamieszkają na dobre, zanim te gołe ściany zapełnią się życiem i śmiechem, zrobili coś jeszcze bardziej odważnego, coś, co jest absolutnym kluczem do zrozumienia całej tej historii. Przeniesieli intymność, prawdę i kruchość swojego przyszłego domu, całą tę surową autentyczność, prosto na lśniący, bezlitosny parkiet tańca z gwiazdami. A Polska zamarła. Para, o której w ostatnich tygodniach jest niewiarygodnie głośno, para, której każdy krok jest śledzony z chirurgiczną precyzją, a każdy publiczny pocałunek wywołuje falę krytyki i zarzutów o zażenowanie i przekraczanie granic, tym razem dosłownie rozgrzała parkiet do czerwoności. Ale nie zrobili tego byle jakim tańcem. Dostali zadanie z piekła rodem. Wyzwanie rzucone przez samych bogów tańca. Mieli zmierzyć się z legendą. Wykonali piekielnie trudną, a jednocześnie obezwładniająco sensualną, niemal hipnotyczną hachę do kultowej piosenki Kraj to Mistrzostwom Europy Solomona Burke'a. I tu dochodzimy do absolutnego wow tej historii. To nie był zwykły układ taneczny. To była choreografia pomnik. To był święty graal tego programu. To właśnie ten taniec, przed laty, w brawurowym, niemal niemożliwym do pobicia wykonaniu Julii Wieniawy i Stefano Terrazzino, przeszedł do historii programu jako jeden z najbardziej ikonicznych, magnetycznych występów, który zdobył komplet punktów i ustawił poprzeczkę na niebotycznym poziomie. Ryzyko było więc gigantyczne. Mierzyli się nie tylko z choreografią, ale z mitem, z duchem perfekcji, z którym łatwo było przegrać i narazić się na śmieszność, na miażdżące porównania. A jednak stało się coś niewiarygodnego. Coś, co zaprzeczyło logice i oczekiwaniom. Agnieszka i Marcin nie tylko sprostali tej legendzie. Oni napisali ją na nowo, własną, unikalną historią. Własnym bólem, własną miłością, własną nadzieją. Własną, surową prawdą. Para otrzymała komplet punktów. Mityczną, upragnioną, niemal nieosiągalną, idealną czterdziestkę od wszystkich jurorów. W studiu zapanowała absolutna euforia.
Publiczność szalała. Jurorzy byli w absolutnej ekstazie. Nawet zazwyczaj najbardziej surowa, legendarna Iwona Pavlović, której dziesiątki są jak najrządsze diamenty, nie kryła absolutnego podziwu, szczególnie dla Marcina, który przecież nie jest zawodowym tancerzem. W swojej ocenie zawarła słowa, które przejdą do historii programu, słowa, które stały się natychmiastowym wiralem. Stef jest mistrzem tańca, ale też mistrzem robienia choreografii i tak pięknie eksponuje swoje partnerki. Tu Agnieszka była na pierwszym planie, ale ja nie oceniam Agnieszki, zaczęła, by po chwili wypalić, patrząc prosto na aktora z mieszanką szoku i podziwu. Dawno nie widziałam tak dobrej cza, czy, która wynikała z pejsy twojego, jak to powiedzieć, podbrzusza. Te słowa, o pracy podbrzusza, wypowiedziane przez Czarną Mambę, były ostatecznym dowodem na to, jak bardzo sensualny, technicznie perfekcyjny i przepracowany był to występ. To nie były tylko emocje. To był najwyższy kunszt. Ale prawdziwy klucz do zrozumienia tej czterdziestki, klucz do zrozumienia tej surowej, niemal bolesnej emocji, która biła z parkietu, leżał nie w krokach, nie w biodrach, nie w podbrzuszu. Leżał w materiale wyemitowanym tuż przed występem. W tej krótkiej, intymnej wizycie w ich przyszłym domu. To jest właśnie ten sznurek, który łączy wszystko w całość. To nie była kolejna gwiazdorska prezentacja luksusowej willi za miliony, z basenem i złotymi klamkami. To był surowy, prawdziwy, intymny portret pary w trakcie tworzenia swojego miejsca na ziemi. Moment uchwycony w biegu, między jednym treningiem a drugim. Zobaczyliśmy ich, jak malują ściany, w roboczych ubraniach, ubrudzonych farbą, zmęczonych, ale autentycznie szczęśliwych, w swoim nowym, jeszcze niewykończonym gniazdku. Kamery Polsatu uchwyciły moment niezwykłej szczerości, moment, w którym opadły wszystkie maski. Para, nie kryjąc wzajemnych uczuć, opowiedziała o wspólnym zamieszkaniu, o marzeniach i o przyszłości. I wtedy padły te słowa. Słowa, które wyjaśniają każdy ich gest na parkiecie, każdy pocałunek, każde spojrzenie. Marcin, patrząc na Agnieszkę z czułością, zapytał retorycznie: to co, to będzie nasze miejsce, w którym się schowamy czasem przed światem? To nie było pytanie do niej. To było pytanie do losu, do przyszłości. Agnieszka, w odpowiedzi, zdradziła całą prawdę o ich związku i o niewypresji, pod jaką żyją od miesięcy. My potrzebujemy takiej swojej przestrzeni, żeby pobyć tylko my, bez bycia na widoku.
Zrozumieliście? To był krzyk. Krzyk ludzi zmęczonych byciem na widoku. Po tych wszystkich tygodniach życia pod mikroskopem, po tych wszystkich okrutnych komentarzach, po tych wszystkich pocałunkach krytykowanych przez internautów za zażenowanie, po tej tytanicznej pracy po dwunastu godzin dziennie na sali treningowej, oni pokazali, czego pragną najbardziej. Ciszy. Prywatności. Azylu. Normalności. I wtedy Agnieszka dodała zdanie, które jest mistycznym wręcz połączeniem ich życia prywatnego i tego, co właśnie za chwilę mieli zrobić na parkiecie. Mówiąc o swoim azylu, o tym remontowanym domu, powiedziała: i mam takie poczucie, że ta chacha jest właśnie taka, że możemy w niej pobyć trochę sami. Pobyć trochę sami. Na oczach milionów widzów, wykonując najbardziej legendarny i sensualny taniec w historii programu. To jest właśnie paradoks ich miłości. Ich taniec był tak prawdziwy, tak przepełniony ich własnymi emocjami, ich własną historią budowania wspólnego życia wbrew przeciwnościom, że stał się na te półtorej minuty ich prywatną, intymną wyspą. Ich osobistym azyłem pośrodku medialnego oceanu. Ich taniec był krzykiem intymności w hałaśliwym, oceniającym świecie showbiznesu. A ten dom, ten dom, który malują, który remontują, który pokazali w tak surowym, niedoskonałym stanie, to jest ich ostateczna obietnica. To jest ich manifest. To jest ich miejsce, w którym się schowają. Jak pięknie podsumował to wszystko Marcin Rogacewicz, mówiąc o ich przyszłości, o tym, co jest dla nich teraz najważniejsze. Będzie cicho i spokojnie. Po tym wszystkim, co przeszli, po tych wszystkich burzach, oni po prostu budują sobie ciszę. Własnymi rękami. I ten idealny wynik czterdziestu punktów nie był tylko za pracę podbrzusza. Był za tę niewiarygodną odwagę, by pokazać swoją prawdę. Swoją kruchość. Swoje marzenie o normalności. Tę prawdę, którą teraz zamurują w ścianach swojego azylu. Daleko od kamer, daleko od ocen, daleko od hejtu. Po prostu oni. W ciszy i spokoju. W domu, który jest obietnicą normalnego życia.